Tegoroczne obchody Dni Lewina Kłodzkiego rozpoczęły się od otwarcia Centrum Społeczno-Kulturalno-Edukacyjnego z Izbą Pamięci Violetty Villas, znajdującego się przy ulicy Chopina 2 w Lewinie Kłodzkim.
To centrum będzie pełniło funkcję ośrodka kultury. Każdy tutaj znajdzie coś dla siebie. W obiekcie usytuowane są m.in. siłownia, sala kinowa, sala konferencyjna, biblioteka z czytelnią. Na poddaszu znajdują się pomieszczenia dla instytucji oraz stowarzyszeń. Natomiast na parterze również usytuowana jest sala spotkań dla seniorów i dla młodzieży.
Najważniejszą częścią budynku Ośrodka Kultury były dwie sale wystawiennicze. Jedna z nich poświęcona Lewinowi Kłodzkiemu, a druga zasłużonej honorowej obywatelce Lewina Kłodzkiego Violetcie Villas.
W sali wystawienniczej są umieszczone gabloty, w których na dzień dzisiejszy znajdują się płyty przekazane zresztą przez fanów. Mamy również dwie suknie przez fanów przekazane, uszyte na wzór tych, które nosiła Violetta Villas. Natomiast mamy bardzo dużo pustego miejsca i zachęcamy wszystkich fanów, wszystkie osoby, które posiadają jakieś pamiątki, aby przekazywały je tutaj do nas.
Dużo jest fanów, dużo jest osób, które śledzą po prostu historię Violetty, chcą być po prostu, chcą znać każdy szczegół jej życia, jej piosenkę, wersję nagrań i tak dalej. Ja na przykład jestem osobą, która sobie ceni, znaczy, która szyje, tak? I na przykład mam zamiar uszyć właśnie replikę takiej sukni z Las Vegas i ją tutaj wstawić.
Ten świat, który zawojowała, była cały czas normalnym, zwykłym, prostym człowiekiem i że po prostu jakby patrzeć, każde pokolenie swoim głosem, swoją twórczością przyciągała, bo jeżeli pan zauważy, są to też młodzi ludzie, prawda? I ten właśnie, ta siła tego głosu, przede wszystkim przekaz w tych piosenkach, które ona przekazuje, czy w liście do matki, czy o miłości, prawda? Także to myślę, że to dużo zawojowało, że po prostu jak zacząłem ją słuchać od 2012 roku, tak jest do dnia dzisiejszego i nie zamierzam tego zmieniać.
Ucieka, już jej nigdy nie dogonisz, nie odnajdziesz nigdy już, miła ma, prosto w oczy spójrz.